Siema, witam was bardzo, ale to bardzo gorąco. Kolejny odcinek Surgeon Simulator dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj zajmujemy się e, transplantacją e, trans... Oh, nie dzwoń. Kurde. E, tak, e, zajmiemy się dzisiaj e, transplantacją myk, trzustki. Dokładnie tak. Myślę, że ogarniemy sobie trzustkę. Witam cię, Bob, witam wszystkich na sali. Zaczynamy naszą operację. Dobrze, zdejmujemy ściereczkę. Uuu, żołądek. Okej. Teraz moglibyśmy się zająć... Mm-hmm. Piła. Ulubiona rzecz. Okej. Oj, dziewięć... Jezu, jak to... Strasznie szybko ta krew ucieka teraz. Okej. No. Okej, musimy sobie tutaj troszeczkę te końcówki potem, żeby nam potem nic nie blokowało. Dobra. Na razie to mi nie będzie potrzebne. Mm, teraz musiałbym się zająć cięciem. Weźmy sobie jakiś skalpel. Trzymaj się, Bob. Wyjdziesz z tego, Bob. To kciukiem zapałem. Kurde, wkurza mnie to. Jakiś... Bob. Strasznie dużo szybko ta krew ucieka. Oj. Dobra. Ucięłem. Teraz trzeba jakoś tam w środku uciąć. Żeby to wszystko poszło. Kurde. Utknęło mi to. Gdzie jest ten skalpel? Tu. No. Tnij tam w środku. Zol, ta krew ucieka. Dobra. Git. Teraz mogę wyjąć jelita. Jelito grube. No ale on strasznie, strasznie dużo krwi traci. Nie byłem taki... Trzymaj. Nie wiem, jak zastopować to krwawienie. Mm, teraz musiałbym uciąć znowu coś. Tutaj musiałbym coś... Uj, uj, uj. Uciąć. Okej.
Dobra. E, tak, to. No. To. Okej. I teraz mam już, można powiedzieć, czysty mm, dostęp. O, zaraz się wykrwawi. Co to robi? Ta strzykała. O, to stopuje krwawienie. Nie krwawi. O, git. Dziękuję ci, strzykaweczko. Teraz musielibyśmy się zająć w końcu odcinaniem tych nerek. Hmm, potrzebowałbym ten skalpel. Okej, potrzebowałbym go jakoś tak, wiecie, z dobrej strony. Kurde. Pieprzone jakieś kubeczki. Kurde, no muszę jakoś ten skalpel. Tu mamy jakiś skalpel. Zatamowaliśmy krwawienie. To jest plusik. Teraz musimy się dorwać. Oj, strzykawka. A co ta strzykawka robi? No dobra, nie będziemy sprawdzać, bo ona już utknęła. Dobra. Teraz przydałby się odciąć nerki. Myślę, że dam radę. Odciąłem? Odciąłem jedną. Odciąłem drugą? Chyba nie. Dobra. Bob, trzymaj się! Ja ci wszystko potem wyjaśnię, jak to było z tymi nerkami. Chyba odciąłem. Nie wiem. Dobra, może najpierw byśmy zatamowali krwawienie. Bo to może potem się źle skończy dla mnie. Okej, sprytnie. Okej, nie ma krwawienia. No nie ukułem się. O Jezu. Tam jest chyba druga strzykawka, którą właśnie da się leczyć. O, uleczyłem się. Eee, rzeczywiście. Git. Dobra, teraz musielibyśmy się zabrać za mm, wyjmowanie tych Czekajcie, może ja najpierw bym się zajął wyjmowaniem tej wątroby, bo ona mi tutaj strasznie przeszkadza. Zaraz to złapiemy jakoś i wyciągniemy. Kości, kości i wszędzie kości. Kurde. Jest tak cholernie śliska, że jej nie wyciągniesz. Dobra, teraz jest nasza szansa. No. Dobra. Udało się. Mamy wątrobę. Teraz... A nerka ona już jest odcięta. Git. Tylko musimy ją teraz jakoś złapać. No wyciągaj. Może od razu byśmy ją włożyli tamtą drugą nerkę. Byśmy nie mieli takich problemów. No wyciągaj to. Okej. Okay. Dobra. Mm, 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 teraz musielibyśmy... Gdzie to... Oj, nerka spada, dobra. Teraz tą drugą musiałbym jakoś wyciągnąć. Nie wiem jak, ale jakoś bym ją wyciągnął. Nie, nie wyciągnę, muszę odciąć żołądek. O. Kurde, nos mnie, w nosie mnie kręci. Dobra. Odetnij mu tu. Odciąłem? O. Źle mi się wydaje, że trzymam ten... Traci coś. Panie doktorze, tracimy go. No nie. Chyba nie dosięgnę już do strzykawki. Fuck. Dobra, jeden nam jakoś za dużo nie traci. Dobrze, że nie traci tej krwi. Tylko muszę odciąć ten... No kurde, taki kręci w nosie. Nie da się pracować. Okej. Już taki... O, ostrzejszy skalpel. Dobra, jest, odcięte. Teraz możemy wyjąć żołądek. I teraz możemy się dorwać w końcu do tej nerki. Nie wiem, czy ona jest odcięta, czy ona nie jest odcięta.
No, łap to. No nie wierzę. No. Dobra. Ciężko cokolwiek złapać. Dobra, teraz musimy jakoś odciąć. Okej. Odcięte. Teraz muszę jakoś ją złapać. No, złapię. Mam. Okej. Uff. Teraz trzeba się zająć tymi nerkami. Trzeba te umieścić. Nie, nie, znowu tak w jakimś kijowym miejscu mi się to usadowiło. Dobrze, on tak dużo krwi nie traci. Chociaż dwa litry to jest dużo. Dwa mililitry, sorry. No, nie wyciągnę tego. O Boże. Bo nawet się usadowiło tam. Tylko teraz to trzeba jakoś wyciągnąć. Może jakoś to wypchnę stamtąd. Żeby to... Dobra. Ha, udało się. Znowu D, ale trudno. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i w kolejnym odcinku zajmiemy się... Uuu, mózgiem. To może być ciekawe. Dobra. Mm, dzięki za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.